Witajcie drodzy. Zgodnie z zapowiedzią kontynuujemy naszą wietnamską przygodę. Powiedzieliśmy o znanych Polakach, a teraz czas na część kulinarną. Maćku, wracamy do tych idealnych sajgonek. Jak one powinny wyglądać? Powiedz.
Ach, jak zawsze dygresja na początek, drogi Robercie, więc oczywiście Wietnam stoi sajgonkami, tak jak się możecie Państwo domyśleć i ty, jak wiesz doskonale, co wioska, co miasto, to inne sajgonki, więc te sajgonki są na północy, bym powiedział, takie grube i duże, natomiast im bardziej na południe, tym te sajgonki robią się coraz cieńsze i coraz krótsze. Oczywiście tutaj moja żona jest na zdjęciu, więc robimy sajgonki po sajgońsku. Tak naprawdę i te sajgonki sajgońskie są rzeczywiście takie króciutkie, 4 centymetry, 5, takie średnica maks 1 centymetru.
Czyli po sajgońsku to... A, okej.
I tu was zaskoczę, bo sajgonki sajgońskie wcale nie są z papierem ryżowym. Większość sajgonek sajgońskich jest oparta na papierze groszkowym albo groszkowo-ryżowym. Natomiast jeżeli chodzi o nadzienie, to tutaj już dużo różnych koncepcji.
O.
Dużo różnych koncepcji są, ja bym powiedział, że takich klasycznych nie ma tak naprawdę, bo tych sajgonek na południu jest co prowincja wietnamska, to jest troszkę inny wsad. Te, które tu widzicie na zdjęciu, to są akurat takie sajgonki, które mają smażone ziemniaki taro, połączone z wieprzowinką, z ziołami i zawinięte w ten papier groszkowy.
Dobra, czyli jak powinno to wyglądać? Kroimy ziemniaki taro, tak? Obsmażamy je. Jakbyś mógł opisać ten proces?
Tak jest.
W jakim oleju to jest robione?
Kroimy, obsmażamy. Tutaj wszystko jest w oleju sojowym. Tutaj wszystko jest w oleju sojowym, ale myślę, że spokojnie w Polsce olej rzepakowy idealnie pasuje do sajgonek. Oczywiście jak nie mamy słodkich ziemniaków, bierzemy zwykłe słodkie ziemniaki w Polsce. Spokojnie jedną ze słodszych odmian. Kroimy na takie drobne niteczki, obsmażamy i mamy ten podstawowy składnik. Wieprzowinka polska jest idealna, trochę przypraw, czyli pieprz, jeżeli ktoś ma kolendrę, sos chili i to wszystko dołączamy. No i papier groszkowy. No w Polsce pojawił się papier groszkowy w sklepach i wyobraźcie sobie, że nawet w mieście Stalowej Woli, bo byłem w supermarkecie w takim mieście, nie trzeba jechać do Stalowej Woli, myślę, że w innych miastach również, natomiast pojawił się papier groszkowo-ryżowy.
Proszę bardzo.
On jest taki, nie wiem, czy ten film się uda przewinąć kawałek dalej, za chwilę będzie rolujemy.
To ja spróbuję przewinąć, a ty właśnie kontynuuj.
Jak rolujemy.
Tak, no dobrze, to ty opowiadaj, a ja spróbuję przewinąć.
Dokładnie. I tam będzie pokazany ten papier. Okej, super, więc jeżeli nam się uda pokazać, to ten papier groszkowy jest taki, powiedziałbym, że pełny, bo papier taki jest grubszy, taki bardziej naleśnikowy, natomiast ten papier ryżowy, dość popularny, to w większości marketów jest dostępny gdzieś na półce i papier ryżowy ma tą zaletę, że Nadaje się do smażenia, aczkolwiek o, to jest właśnie papier groszkowy i ten papier groszkowy sajgonkę zawija się od razu i wkłada do smażenia. Natomiast papier ryżowy musimy lekko wodą potraktować, żeby nam nie pękł w trakcie zwijania. Proces smażenia jest
Czyli ten ryżowo-groszkowy jest taki bardziej delikatny, w sensie elastyczny bardziej.
mięciutki, on jest taki mięciutki, on jest taki mięciutki jak naleśnik. Zaraz go będzie widać, o zobaczcie, tam się już urywa kawałek tego placka, widzicie? On jest jak naleśnik. Pyk, widzicie? Delikatny, w niczym go nie moczymy, w żadnej wodzie, nic. Nakładamy farsz i rolujemy prosto, tak naprawdę jak krokiety, czyli zakładka z prawej, z lewej, rolujemy. Potem na gorącym tłuszczu i jak uda ci się przesunąć na finalny etap, to zobaczymy, jak wygląda.
Już przesuwam na finalny etap. Finalny etap tu jest.
Słuchajcie, przygotowanie tych chipsów ziemniaczanych chwilę zajmuje. Wieprzowina pomieszana, do tego jakiś sos azjatycki, trochę papieru ryżowego. Jak mamy składniki przygotowane, bo oczywiście sajgonki trzeba jeść na świeżo, o tym pamiętajcie, kompletnie się sajgonki nie nadają do żadnego odsmażania, odgrzewania, więc jak macie przygotowane, to przyjdzie więcej osób do domu, zapraszacie wszystkich do kuchni, rolujemy razem, wrzucamy na tłuszcz i za chwilę, za 5 minut jemy te sajgonki. Fajna zabawa na 15 minut na każdą imprezę.
Ale sajgonki oczywiście mogą być też w wersji wegetariańskiej, prawda?
Oczywiście tak, jak najbardziej tak, mogą być w wersji wegetariańskiej. Słuchajcie, eksperymentujmy. Mogą tam trafić grzybki, może tam trafić, no może makaron taki zbożowy to niekoniecznie, ale makaron myślę sojowy, jakieś pokrojona marchewka cienko pokrojona, kalarepa na cienko będzie fajnie smakować. I no nie wiem, Robert, sam mi podpowiedz, co może być jeszcze ciekawego w tej sajgonce. Warto eksperymentować, tak czy inaczej, i zrobić własną sajgonkę. A, fajny pomysł. W niektórych miejscach w Wietnamie, bo to kolonia francuska, więc francuskie wpływy kulinarne, w niektórych miejscach, proszę Państwa, majonez się wkłada do sajgonki i smaży się ją z majonezem w środku. Niezły efekt.
Ojej. No dobra, ale oprócz sajgonek, co jeszcze możemy określić jako kuchnię typowo wietnamską?
I tutaj też oczywiście gwiazdka, dlatego że Wietnam tak naprawdę ma trzy kuchnie: północno-wietnamską, południowo-wietnamską i środkowo-wietnamską. Taka wietnamska kuchnia to ta kuchnia z północy, czyli poza sajgonkami mamy kilka potraw takich flagowych, zupa pho, oczywiście na kurczaku albo na wieprzowinie.
Mhm.
Odpowiednikiem zupy pho na południu Wietnamu jest zupa hu tieu, która jest robiona z kolei, jest wieprzowo-krewetkowa. Jeżeli chodzi o, od razu powiem niestety i tu cię zmartwię, że kuchnia wegetariańska w Wietnamie jest świetna, ale to jest margines. To jest margines. Wietnam jest krajem zdecydowanie mięsnym, tak? Zdecydowanie mięsnym, więc Są fantastyczne miejsca i kuchnie buddyjskie, garkuchnie koło pagód, prowadzone przez normalnych ludzi, ale oferujące właśnie wegetariańskie, dlatego że wielu buddystów ma wegetariańskie posty w ciągu miesiąca, takich zwykłych osób. I wtedy udają się koło pagody i tam są zawsze opcje na wegetariańskie jedzenie. Od razu powiem, że ja szczerze bardzo lubię i często zaglądam, bo jedzenie wegetariańskie w Wietnamie jest fantastyczne, ale nie jest na co dzień jedzone. Więc z tych potraw, tak jak mówię, zupa pho i zupa hủ tiếu na południu, na pewno różne rodzaje sajgonek. Mamy coś, co się nazywa bún chả, czyli odpowiednik kotlecików, takich grillowanych kotlecików wieprzowych z grillowanym boczkiem, włożonym w taką chłodną zupę z sosu rybnego i krojonej papai i marchewki. Bardzo fajna.
Maćku, zapytam Cię jeszcze o ten sos. Co to za sos jest, którego używacie teraz na filmiku?
Słuchaj, tu jest sos, który się nazywa sriracha tak naprawdę, czyli jeden z wariantów sosów chili, takich chili lekko słodkich, a po lewej stronie mojej, bo nie wiem, właśnie nie wiem jak pokazać, bo ekran mi się zamienia. Tu jest taki pewien trik IT, że czasami się zamieniają te ekrany, więc ten sos, który właśnie moja żona bierze sajgonkę, to jest po prostu sos sriracha, czyli taki słodko-kwaśny sos z dużą ilością chili. Natomiast ten, który ja biorę w tej chwili, to jest typowy sos słodko-kwaśny, robiony w domu, czyli sos rybny, do tego pokrojone chili, pokrojony, patrzę co tam jest właśnie, już nie pamiętam co dodaliśmy, żeby to zagęścić, ale wydaje mi się, że jakaś żelatynka kokosowa tam była dodana, zdaje się do tego, taki kokosowy, z białego kokosa wywar.
Okej, Maćku, w takim razie jeszcze porozmawiajmy sobie o tym tak naprawdę, jak się serwuje jedzenie w Wietnamie. Czy to jest taki family style, jak to się mówi, że jest dużo różnych rzeczy, które się próbuje na stole, czy każdy zamawia sobie?
Generalnie wszędzie się dzielimy. To jest jakby podstawa kuchni wietnamskiej, że w każdym miejscu, gdzie zamawiamy jedzenie, zamawiamy dla wszystkich razem, tak? Czyli każdy zamawia coś, potem to wszystko ląduje na środku stołu i każdy wybiera sobie to, co chce i jak chce. I tak samo się je w domu. Tak samo się je w domu. Potraw musi być kilka, one muszą być kolorowe i do tego mnóstwo sosów, dlatego że większość wietnamskich rzeczy do jedzenia jest lekko przesolona, ale to wynika z tego, że tutaj nie soli się ani ryżu, ani ziemniaków, ani makaronów, więc makaron, ryż i ziemniaki są kompletnie niesolone, stąd sosy czy mięsa są często przesolone. Natomiast jeśli chodzi o przyprawy typu pieprz, właśnie sosy, chili, to wszystko jest na zewnątrz. To wszystko jest na zewnątrz, więc w kuchni wietnamskiej na pewno się nie możemy stresować tym, że coś będzie ostre albo coś będzie takie, nie wiem, no, dla nas nie do przyjęcia, bo zbyt pikantne, to tego nie mamy w Wietnamie, bo wszystko to, co pikantne, wszystko to, co jest pieprzem, solą i chili, stoi na zewnątrz w małych miseczkach, w których maczamy sobie jedzenie.
Więc zdecydowanie tak, zdecydowanie razem jemy, dzielimy dużo potraw i kolorowo.
I można się najeść w Wietnamie zawsze, z tego co pamiętam, to nigdy się od stołu nie wychodziło na głodniaka.
Oj.
Maćku, kończymy nasze spotkanie, powoli podsumujmy sobie przede wszystkim kwestię bezpieczeństwa teraz. Jak jest w Wietnamie? Czy Wietnam jako kraj jest zamknięty? Bo mówi się o tym w mediach, że Wietnam akurat jako jeden z niewielu krajów bardzo dobrze przeszedł tą pandemię, czy przechodzi właśnie, bo nie jest to jeszcze koniec oczywiście. Jak jest w Wietnamie według ciebie mieszkającego tam właśnie?
To znaczy tak, powiem od razu, że niestety kraj jest zamknięty, bo loty międzynarodowe są pasażerskie zawieszone, więc jesteśmy pierwszy raz, odkąd ja tu mieszkam, w takim stanie lekkiego zawieszenia. Natomiast w samym kraju powiem szczerze, że wygląda to rewelacyjnie. Rzeczywiście tych przypadków było trochę, natomiast władze podeszły do tego zdecydowanie i bardzo przyjemnie, bo nie drastycznie, więc policja wietnamska, jeżeli ktoś łamie zasady takie, które panują tutaj, czyli ten dystans 2 metrów panuje, raczej trzeba siedzieć w domach, nie trzeba, bo trzeba, tylko władze sugerują, że jak ktoś nie ma nic na mieście do załatwienia, to niech siedzi w domu. Jeżeli ktoś jest na zewnątrz, czy organizuje jakąś imprezę kilkuosobową, grzecznie przyjeżdża policja i prosi, żeby się rozejść jednak do domu i nie siedzieć, bo to nie jest dobry pomysł w chwili obecnej. Więc to nie jest takie reżimowe państwo, natomiast medycznie Wietnam jest przygotowany idealnie. Stworzono dużo ośrodków kwarantanny, no powiem szczerze, przyzwoitym poziomie. Dzisiaj co prawda zamknięto jeden z głównych ośrodków na południu pod Saigonem. Zamknięto główny ośrodek ze względu na to, że mamy w tej chwili, zdaje się, że jak nie kłamię, 40 osób, które są jeszcze leczone w ramach koronawirusa na, proszę Państwa, niecałe 300 przypadków. Nie powiem, czy to jest 270 czy 290, bo akurat nie zerknąłem sobie dzisiaj na ostatni news, ale niecałe 300 przypadków mamy, żadnych przypadków śmiertelnych. I rzeczywiście władze tutaj, aczkolwiek mieliśmy kwarantannę na 150 tysięcy osób, znajdowało się tutaj w kwarantannie takiej, powiedziałbym, pełnej, kontrolowanej przez policję i wojsko, ale w przyjemny sposób i nawet władze donosiły jedzenie osobom, które były na kwarantannie, no bo nie mogli nigdzie wyjść.
O proszę.
Bardzo to ciekawe są opowieści z tego, natomiast Wietnam dał radę, myślę, że dlatego, że SARS-1, nie wiem, czy pamiętacie jeszcze taką chorobę, SARS-1, która kiedyś zaczęła się w Hongkongu, czy w okolicach Hongkongu. Wietnam miał jedno z pierwszych ognisk tego SARS-u i tutaj w Wietnamie władze miały duże doświadczenie, bardzo były przygotowane na to, jak to może wynikać, jak to należy opanować i praktycznie odkąd pierwszy chory się pojawił w Wietnamie, natychmiast podjęto takie, może nie radykalne środki, ale takie środki bezdyskusyjne. Bardzo szybko te osoby wyizolowano, sprawdzono, kto ma, kto nie ma.
Oczywiście maseczki były bezdyskusyjnie hitem na początku tej epidemii. W ogóle w Wietnamie chodzi się w maseczkach, więc nie było problemu i władze powiedziały, noście maseczki wszędzie i ludzie po prostu nosili maseczki wszędzie.
Maćku, widzę, że podałeś tak naprawdę przykład, z którego możemy brać my jako kraj, jako nacja, żeby szybko wyjść z koronawirusa. Dziękuję Ci za te opowieści wszystkie, a na koniec za smaczną instrukcję tego, jak przygotować idealne sajgonki. Ja powiem szczerze, zrobiłem się głodny, idę zjeść, bo przygotowuję się do kolejnej części programu Świat na raty live. Dziękuję Ci, Maćku. Moim gościem był Maciek Ryczko, prosto z Saigonu, a następna część, moi drodzy, to część 11, a przeniesiemy się na Wyspy Owcze. Żegnamy się tymczasem z Wietnamem, pięknymi widokami i tym, co w Wietnamie najlepsze. Dziękuję Wam za to, że braliście udział w 10. odcinku cyklu Świat na raty live i zapraszam Was na część 11.